Jesteśmy w trendzie spadkowym inflacji. Inflacja spada już może nie tak szybko, jak miało to miejsce w pierwszej połowie roku, gdzie z blisko dwudziestu procent obniżyliśmy się do dziesięciu procent, ale uważam, że kolejne miesiące przyniosą spadek inflacji, między innymi dlatego, że inflacja znajduje się pod wpływem dużych czy silnych efektów, y, statystycznych, efektów bazowych. Moim zdaniem na początku przyszłego roku inflacja, y, będzie gdzieś pewnie w okolicach pięciu do sześciu procent. Istnieje ryzyko, że w miarę przyszłego roku ona nieznacznie się, y, podniesie, ale tych poziomów, które mamy teraz, jeszcze dwucyfrowych, no nie powinniśmy już obserwować. Jeżeli chodzi o jej wpływ na gospodarkę, no to tu malejąca inflacja z pewnością poprawi sytuację, e, konsumentów, e, która przy w miarę stabilnym rynku pracy powinna być korzystna. Jeżeli chodzi o polski rynek, to w przypadku obligacji, e, jesteśmy w momencie, w którym rozpoczęły się obniżki stóp procentowych. Em, Tak więc, e, to powinno sprzyjać rynkowi obligacji. Może być pewna zmienność związana z kalendarzem, e, posiedzeń N B P, wystąpień prezesa Banku Centralnego, natomiast patrząc średnioterminowo, jeżeli będziemy mieli obniżki stóp procentowych, to rynek obligacji powinien się również dobrze zachowywać. W przypadku rynku akcji moim zdaniem znaczenie będą miały rynki globalne i, em, nastroje na globalnych rynkach akcji. Tu jestem umiarkowanym optymistą. Wydaje mi się, że przy dobrych wynikach gospodarki amerykańskiej korekta, którą mieliśmy do czynienia w miesiącach letnich, nie powinna być kontynuowana. Rynek powinien powrócić do wzrostów i to powinno sprzyjać rynkowi polskiemu.